Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po południu, a właściwie prawie pod wieczór. Kochani, z takim tematem, czy uda się odbudować tą relację? Są takie sytuacje w Waszych życiach, wiem, bo czytam, że coś tam się poknociło, coś tam się, po, wiecie, popieprzyło. <laughs> I Wy nie wiecie, tak, czy wrócicie do siebie, czy ta relacja uda się tą relację odbudować, czy będzie jeszcze dobrze, czy będzie fajnie. Wiecie też, że pomiędzy wami jednak mimo wszystko jakaś zażyłość jest i chcielibyście, żeby było lepiej, no ale nie wiecie, tak, czy uda się tą relację odbudować. I moi drodzy, dla takich właśnie osób dzisiaj zostały rozłożone karty, zostały przetasowane już. I wy, moi kochani, sobie teraz wybieracie albo talia numer jeden, albo talia numer dwa, a ja zaraz przy was będę wyciągała karty do tego czytania. Daję wam dosłownie chwilę na pomyślenie, która talia z wami bardziej rezonuje, a ja biorę łyk kawy. To co? Startujemy? No to startujemy. Kochani, dwójka na bok. Dwójeczka na bok <clears throat> i zajmujemy się, kochani, jedyneczką. I zobaczymy, co też tutaj dla was karciochy chcą pokazać. Spód czytania to jest, kochani, król buław, a więc niewątpliwie, słuchajcie, energia spora, mocna, ognista. Z całą pewnością, kochani, gdybym miała tylko patrzeć na tą jedną kartę, zaraz zobaczymy, co tu wyjdzie oczywiście nam z rozkładu, ale gdybym miała patrzeć tylko i wyłącznie na tą jedną kartę, mogłabym śmiało powiedzieć, że tego kogoś do was ciągnie, ten ktoś faktycznie was, no czuje tutaj do was te parcie, ten ogień, tak, namiętność. Bardzo możliwe też, że i uczucia, tak, bo oczywiście buławy to jest bardziej działanie, to jest ten ogień, to jest ta chemia. <clears throat> No a co za tym idzie, oczywiście są też i za tym wszystkim uczucia, więc moi drodzy, jak najbardziej tak. I to lgnięcie tutaj faktycznie jest. Ale zaraz zobaczymy, czy uda się odbudować tą relację. Kochankowie. Super. Kochankowie, kochani, oczywiście karta przeogromnej miłości. Karta miłości ponad, ponad wszystko, tak? I jakby tutaj bezdyskusyjnie nie będziemy dyskutować, czy tutaj miłość jest, czy jej nie ma, bo jest. <clears throat> Przy tych dwóch kartach, gdzie ta namiętność i seksualność jest na wysokim poziomie, jak i przy karcie kochanków również, to pamiętajmy o tym, że bardzo często, kochani, takie sprawy jak romanse to trudne miłości. Trudne, bo bardzo często w takich relacjach jest, są osoby trzecie. Jest ciężko tutaj wygospodarować cokolwiek dla siebie.
Ale czasami ta, ta chemia, te uczucia są naprawdę bardzo wysokie i bardzo mocne, tak? Gdzieś te lgnięcie jest spore. Bardzo często, kochani, patrząc od strony ezoterycznej, są to relacje bliźniaczych dusz, bliźniacze, bliźniacze płomienie tak zwane. Miłość z przeznaczenia. Czasami jesteśmy w bardzo trudnych związkach stałych, które no niestety nie owocują, które napawają nas tym, że nie przynoszą szczęścia, tudzież pojawia się nagle jakaś inna osoba i my mówimy, kurczę stary, gdzie ty byłeś całe życie, <clears throat> tak? <clears throat> I tym samym tutaj, kochani, w tej karcie dokładnie to jest. Miłość ponad wszelkie przeciwności losu, więc jak najbardziej ta chemia jest, ale zaraz zobaczymy, co dalej. Mamy kartę spełnienia życzeń, <clears throat> marzeń. No i dorzućmy sobie jeszcze jedną. Uda się. Wrócić, wróci to, co było kiedyś. O, nazwałabym to może w ten sposób i nie będę tutaj już, <clears throat> że tak powiem, knociła rozkładu. Dlatego, że karty te wskazują na sytuację, tak jak już wspomniałam, bardzo pięknej um, miłości pomiędzy wami. Być może nawet miłości e, bliźniaczych dusz, e, dlatego że karta szóstki kielichów jest to karta karmiczna, kochani. Jest to karta mówiąca o przeznaczeniu, mówiąca o tym, że mogło was łączyć w przeszłości, w jakichś wcześniejszych życiach coś więcej, tak? Albo w ogóle coś. To tak na marginesie. To jest również karta powrotu do tego, co było, więc jeżeli jesteście w tej chwili na takim etapie, jak nasze pytanie do kart, czyli, czyli w sytuacji takiej, w której coś się popstrykało, coś tutaj nie poszło jak powinno, tak? Czujecie jakieś oddalenie od siebie, no to ja mówię Wam, że karta powrotu do tego, co było, może sugerować to, że uda Wam się odbudować tą relację, moi kochani. Środkowa karta, karta spełnienia życzeń, karta spełnienia marzeń, karta radowania się, szczęśliwości. Również na to wskazuje, tak? <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że moi drodzy, w tej relacji, w tym związku jest dużo, dużo chemii, jest tutaj dużo miłości, jest tutaj dużo pasji, jest tutaj dużo seksualności, jest przede wszystkim dużo, dużo miłości, kochani, lgnięcia do siebie. Naprawdę. Macie zbudowane przecudne wspomnienia razem. To nie jest tak, że ten związek powstał na jakimś tam, słuchajcie, gównie, gdzie teoretycznie nie było nic fajnego, albo było tylko trochę fajne i coś tam, coś tam. Nie, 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 nie. Tutaj nie dość, że jest to relacja ta karmiczna, o której mówię, czyli taka <clears throat> bliźniaczych dusz, nazwijmy to tak, bo karmiczne to też są czasami ciężkie relacje, ale również macie tutaj zbudowane przepiękne wspomnienia razem, które będą wam się tłukły po głowie obojgu. To jest coś takiego, że będziecie za tym wręcz tęsknić, bo to jest również karta wspomnień, ale również tęsknoty za tym, co było, ponieważ jest to piękne i pięknie zbudowane.
Ta miłość w karcie kochanków, która się tutaj pojawia, to, to, to też są wybory i decyzje, które musicie teraz dokonać. Czego ty tak naprawdę, człowieku, chcesz? Jeśli kochasz, jeśli wiesz o tym, że ciężko ci będzie bez tej osoby, to po co to pieprzysz? Tak? Więc być może co niektóre osoby tutaj będą podejmować decyzje. A dodatkowo karta Króla Buławowego mówiąca o tym, że ktoś nie jest w stanie zapomnieć. Nie jest w stanie powiedzieć, okej, mam to w dupie. Absolutnie nie. Więc moi drodzy, ja już tutaj nie będę Wam nawet dokładała kart do pierwszego rozkładu, bo jeżeli pytam się, czy dana relacja ma szansę powrócić do siebie, karta powrotu na końcu sugeruje tak, wróci to wszystko, co Was łączyło wcześniej, ponieważ się kochacie i nie ma, nazwałabym to tutaj dosyć dosadnie, ale, nazwa, ale powiem to wprost, no nie ma tutaj innej możliwości, żebyście do siebie nie wrócili, bo jest tutaj za dużo uczucia, za dużo chemii, za dużo przeznaczenia. Dziękuję. Dobrze, zobaczmy w takim układzie, co u dwójeczek. Także zapraszam teraz grupę numer dwa i zobaczmy, co u Was. Czy uda Wam się odbudować tą relację. Słuchajcie, ups, sorry, dwie karty spodnie są odwrócone i ja w związku z powyższym je dwie zostawię, kochani, bo tak mi się po prostu odwróciły, kolejne są zakryte, więc jakby, nie wiem, może chciały nam pokazać coś. Kochani, ja tutaj w ogóle widzę taką sytuację, że Wy próbujecie coś odbudować na pewno, bo trójka monetowa jest to karta naprawy, jest to też karta budowania czegoś na nowo, karta sklecania tego, co się porypało. Ale, moi drodzy, mogło się popieprzyć i pochrzanić z powodu jakichś nieuczciwości, z powodu mm, kłamstw, z powodu bardzo złego zachowania za plecami, bo siódemka mieczy dokładnie o tym mówi. Słuchajcie, no a trójka oczywiście o odbudowie. Tutaj ktoś skrzętnie próbuje upiększyć, zbudować, udoskonalić, polepszyć, naprawić, tak jak już to wspomniałam wcześniej, jakąś sytuację, żeby było piękniej, żeby było lepiej, żeby zabarwić pewien świat wokół was. Ale mówię, mam poczucie, chyba że robi to nadal nieuczciwie, albo poknociło się to z powodu jakichś nieuczciwych zachowań, jakichś kłamstw, jakichś oszustw, e, jakiegoś płytkiego, kochani, zachowania, tak? Całkiem możliwe, że tak jest. Może doszło tutaj do jakiejś zdrady, do jakichś takich, wiecie, sytuacji naprawdę pff, nawet nie wartych, żeby teraz o tym mówić. No ale zobaczmy, czy uda się ten związek scalić.
Mamy kartę sekretu, mamy kartę kapłanki, czyli kartę sekretu, kartę tajemnic, kartę mówiącą o wsłuchaniu się w głos własnej intuicji też, o jakiejś tajemnicy, o jakimś sekrecie. Kochani, troszkę przy tej siódemce mieczy trochę mi się tutaj w głowie miesza, że coś tutaj jakby jest zaowalowane, tak? Taka woalka, bęc i w tym momencie, kurde, koniec. Jakby coś tutaj nie do końca jest odkryte i klarowne, ale zaraz zobaczymy. Mamy odsunięcie pustelnika. Przepraszam Was, ale tu <clears throat> może być słabo. Dlatego, że kochani, karta ośmiu kielichów na końcu wskazuje na odejście od tego, co jest. Zresztą, słuchajcie, no nawet karta tutaj środkowa, też karta pustelnika może wskazywać na to, że ktoś się od kogoś odsunął i zwyczajnie jest to odsunięcie, jest to oddalenie, kochani, ale ja Wam coś powiem. <clears throat> Jeśli faktycznie wyście się rozstali, ponieważ doszło do jakiejś niefajności tu, w tej siódemce mieczy, ktoś być może w sekrecie, być może, bo ja tych kart tutaj nie chcę łączyć, ale leżą one mimo wszystko na stole i klaruje mi się w głowie taka, wiecie, <clears throat> jakby sytuacja, że ktoś tutaj w sekrecie, w tajemnicy wykonywał jakieś brudne zagrywki, tak, wobec drugiej osoby, tak? Posłuchajcie, ja nie chcę powiedzieć, że to wy, albo to może też być druga strona oczywiście. Um, ale jeśli coś takiego się zadziało, tak, moi drodzy, no to jest ciężko potem odbudować chociażby, wiecie co, szczerość i zaufanie. Zaufanie przede wszystkim, bo y, jeśli ktoś przez wiele lat, załóżmy, czy przez jakiś okres czasowy oszukiwał definitywnie drugą stronę, to na co on teraz liczy? Na to, że ta druga strona będzie mu ufać? No, słuchajcie, ja podziwiam takie osoby, które po zdradach, po kłamstwach, po oszustwach, po mściwościach <clears throat> są w stanie nadal być z daną osobą i, że tak powiem, jej zaufać. Jest to bardzo ciężkie, bo moi drodzy, nigdy nie mamy takiego przekonania wówczas, czy, czy dana osoba w ogóle nam mówi prawdę, nie? Trochę taka lipa. No ale bądź co bądź, jak ja widzę siódemkę mieczy, kochani, no to po prostu ręce mi opadają w takiej sytuacji, bo widzę, że tu jest to naprawdę ciężkie, żeby cokolwiek zrobić, żeby w ogóle cokolwiek móc w tej trójce monetowej naprawiać, tak? Albo ktoś po prostu zwyczajnie nie widzi już możliwości takiej, tak, w pewien sposób, bo coś tutaj niefajnego się zadziało. I wy to doskonale, oczywiście mam nadzieję, że to jest tylko przekaz dla jednej osoby spod znaku tutaj, znaczy spod znaku i dla jednej osoby, która wybrała dwójkę. <clears throat> Ale moi drodzy, może też tak być, że po prostu zwyczajnie mm, No cóż, no, no po prostu zadziało się tutaj zbyt wiele bardzo niefajnych rzeczy, żeby móc w tym momencie cokolwiek podziałać i cokolwiek sklecać, tak? I są tutaj jakieś sekrety, są tutaj jakieś tajemnice, bo kapłanka też, słuchajcie, o tym mówi. Ona mówi tutaj o czymś, że ktoś czegoś do końca nie mówi, że ktoś przed kimś coś ukrywa. Ta karta również może podpowiadać wam, wam, żebyście uruchomili głos własnej intuicji, żebyście posłuchali własnej mądrości, własnego serca, przede wszystkim, kochani, ale nie ego, żeby to była jasność sytuacji, tak? Jeżeli, czy wy chcecie to sklecać? No kochani, jeżeli ktoś wobec was zachował się nie fair, to ja bym się grubo nad tym zastanowiła, tak? Bo tak jak ja mówię, pierwsza lepsza jakaś sytuacja i następuje taki kryzys, tak? No co? Przyjdzie ktoś, będziecie, nie będziecie mieć pewności, czy druga strona znowuż was nie rypie po prostu po dupie, bo jej nie ufacie. Hmm. No i tym sposobem, kochani, w tym rozkładzie pokazuje mi się taka sytuacja, że tutaj jest ciężkie, ciężka sprawa do odratowania czegoś. Po prostu ciężka. Ktoś się tu odsunął, jest karta pustelnika, czyli sorry, batory, wolę być sam czy sama. I niestety, jeżeli my pytamy się w efekcie końcowym, czy to się uda naprawić, czy wy wrócicie do siebie, raczej nie. Raczej ta osoba, czy też w ogóle wy stwierdzicie, że to już nie ma sensu, tak? Bo ja się oddalam i ja odchodzę od tego, co jest. Bo osiem kielichów to jest karta odejścia od tego, co aktualnie jest pomiędzy wami. Ktoś się odsunął, odszedł. I nie mam tutaj jakby jakiej, jakiejkolwiek chociażby jednej karty, chociaż ja widzę, że ktoś próbuje to naprawiać. W trójce monetowej, tak? To jest spodnia karta, pamiętajmy. I ta karta sugeruje, że ktoś chciałby ubarwić to wszystko. Czemu ubarwić? Dlatego, że słuchajcie, zwróćcie uwagę, tutaj kobieta, ona maluje jakieś na szybie jakieś wzorki, kwiatki, cudawianki, żeby ubarwić to, co jest. Pracuje nad tym bardzo mocno, żeby to było piękne. Więc niewątpliwie ktoś tutaj coś naprawia. Ale z uwagi na to, że ta karta wysunęła się z siódemką mieczy, kochani, no może coś robić nieuczciwie. Albo było coś nieuczciwego, o czym już wspominałam przed chwilą, tak? I tym sposobem, moi kochani, dochodzimy właśnie do konsensusu tych kart, że tutaj raczej ciężko będzie cokolwiek naprawić. A, bo no coś się pochrzaniło. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, zwłaszcza dwójki, <clears throat> czy macie taką sytuację, w której no doszło do jakichś takich, wiecie, po prostu głupich rzeczy, jakichś rzeczy za plecami, jakichś nieuczciwości, kłamstw, zdrad, cudów wianków i z tego powodu jest to odsunięcie pomiędzy wami, tak? Bo yy, no troszeczkę tak to, moi kochani, tutaj z tych kart wynika. Nie wiem, jakbyście może tutaj karty tarota czytali, to też byście przyznali tutaj może podobną rację mi. No ja, ja po prostu przekazuję wam to, co widzę. Moi drodzy, czasami nie warto, tak? Czasami nie warto wchodzić w coś albo odnawiać coś na siłę, skoro my nie czujemy tego zaufania, o którym mówię. Więc tutaj, kochani, trzeba się naprawdę grubo zastanowić. Być kapłanką, bo kapłanka, kochani, to jest bardzo mądra kobieta, która naprawdę jest taka, wiecie, mocno inteligentna, mądra. Więc czasami popatrzcie, po, po, jakbyście mieli sami, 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 sami co? Sami pomóżdżyć, pomóżdżyć troszeczkę nad tym, kochani, czy to w ogóle wszystko ma jakiekolwiek rację bytu, tak? Więc zastanówcie się globalnie nad tym ewentualnie, czy jest w ogóle jakakolwiek y, szansa, albo też w ogóle konieczność tego, aby scalać coś, co bazuje na nieuczciwości. Dobra, skarby, z mojej strony na ten moment wszystko. Buziaki, trzymajcie się.